Moi drodzy, trwamy w radości Wielkanocy. Dzisiaj trzecia niedziela tego szczególnego czasu. Przychodzimy, by towarzyszyć dwóm uczniom Jezusa idącym z Jerozolimy do wsi zwanej Emaus. Człowiek pragnie bardzo w życiu szczęścia. Tak też choćby przy składaniu sobie wzajem życzeń obok zdrowia, czasem błogosławieństwa Bożego dopowiemy. Bardzo często wśród życzeń wypowiadamy słowo szczęścia. Każdy z nas pragnie szczęścia. Każdy z nas przeżywa w mniejszym czy większym stopniu szczęście. Szczęście jest takim stanem, dla którego człowiek jest gotów poświęcić wiele, aby ten stan osiągnąć. Jakże straszną rzeczą jest nieszczęście. To wielkie szczęście, iż apostołowie czy uczniowie, a więc dwaj z siedemdziesięciu dwóch, którzy byli blisko z Jezusem, spotkali na swej drodze do Emaus Chrystusa. Jak pisze ewangelista Łukasz, byli smutni, bo przecież dokonała się wielka tragedia w ich życiu. To poranek wielkanocny, a oni ciągle przeżywają Golgotę, śmierć swojego mistrza, Pana i Nauczyciela. Rozmawiają o tym ze sobą. I wtedy dołącza do nich Jezus. Chociaż jeszcze Go nie poznają. Zaczyna z nimi rozmawiać o tym, co się wydarzyło. Dlaczego ze sobą tak intensywnie rozmawiają. I wtedy opowiadają nieznajomemu przybyszowi o tym, co się wydarzyło.
W reakcji nieznajomy zaczyna mówić do nich słowa, których jeszcze ciągle nie rozumieli. Ciągle nie potrafili rozpoznać Mistrza. Ta sytuacja uczniów idących do Emaus jest bardzo bliska nam. My też być może, nawet będąc tutaj dzisiaj, jesteśmy smutni, przytłoczeni tym, co na zewnątrz. Może kołaczą się przeróżne myśli w naszych umysłach. Może przeżywamy jakieś trudne sytuacje w rodzinie, w domu. Być może niepokój co do przyszłości. I w tym czasie też są nam wyjaśniane Pisma. Czytane jest Słowo Boże. Może to przeszło obok nas, bo nasze myśli zajęte były zupełnie czym innym. Nieznajomy i dwaj uczniowie dochodzą do Emaus. To odległość kilkunastu kilometrów. Ale jakże intensywnie musił, musiał Chrystus przemawiać do nich, ażeby począwszy od Mojżesza przez proroków, wyłożyć im wszystko to, co w pismach odnosiło się do Chrystusa. Ale jeszcze było nie dość, by rozpoznali Jezusa. Kiedy przybyli do wsi, która była celem ich podróży, a nieznajomy przybysz dawał do zrozumienia, że chce iść dalej, zachęcili go, zaprosili, by został z nimi. Chrystus przystaje na ich zaproszenie i naturalną rzeczą zasiadają do upragnionego posiłku. Kiedy Jezus zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im.
Są różne interpretacje, dyskusje co do tego, czy to była Eucharystia. Prawdopodobnie nie. Był to posiłek. Ale specyficzny sposób, w który Jezus połamał chleb, stał się momentem, w którym poznali Jezusa. Otworzyły im się oczy, poznali Go, ale On zniknął im z oczu. Mówili między sobą: czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i Pisma nam wyjaśniał? Właśnie tak też często jest z nami, z naszą obecnością na mszy świętej, że ta pierwsza, a jakże ważna część liturgii nam umyka. Nie jesteśmy może wystarczająco skupieni, skoncentrowani, nastawieni do tego, by przyjąć Słowo Boże. A ono jest konieczne, jest nieodzowne, abyśmy rozpoznali Jezusa, abyśmy Go bardziej umiłowali, abyśmy zrozumieli wielką tajemnicę wiary, którą jest Eucharystia. To dlatego przez wieki tak się ukształtowała liturgia mszy świętej. Były przeróżne koleje losu, w różnych miejscach była liturgia Słowa Bożego. Ale w tym momencie teraz w Kościele taką jest praktyka. O ważności Słowa Bożego mówią dokumenty Soboru Watykańskiego drugiego. Konstytucja Soborowa o objawieniu Bożym Dei Verbum mówi, że jest to stół Słowa Bożego równoznaczny, równoważny ze stołem Eucharystii. Że właśnie pierwszą częścią mszy świętej, ale równie ważną jest czytanie Słowa Bożego, które w każdą niedzielę obejmuje uroczystości, obejmuje trzy fragmenty Pisma Świętego. Pierwszy ze Starego Testamentu, drugie czytanie z Nowego Testamentu, przedzielone psalmem responsoryjnym, po którym jest czytana Ewangelia.
Jeśli chodzi o dobór czytań do kolejnych niedziel, Kościół posługuje się cyklem trzyletnim, a w czasie mszy codziennych, powszednich posługuje się cyklem dwuletnim. Kościół zatroszczył się o to, żeby w tym czasie były nam przedstawione najważniejsze teksty Pisma Świętego. Zachętą Kościoła jest, abyśmy do liturgii mszy świętej niedzielnej przygotowali się. To nie tylko dotyczy uczestniczących w różnych grupach, w kręgach biblijnych, we wspólnotach modlitewnych, ale dotyczy każdego z nas. Tak, żeby już przed niedzielą sięgnąć do tekstu, przynajmniej Ewangelii, zapoznać się z nią, a potem po przeżytej liturgii niedzielnej czy uroczystości do tego tekstu czy tych tekstów powracać. To ważna rzecz, znajomość i rozumienie Pisma Świętego. Święty Hieronim mówił, że kto nie zna Pisma Świętego, nie zna Chrystusa. Ważną rzeczą jest, aby posiadając Pismo Święte w naszym domu do niego sięgać i to sięgać często. Tak jak zachęcał nas Ojciec Święty Franciszek przed pół godziną w czasie spotkania, w czasie modlitwy, Królowo Nieba, abyśmy właśnie posiadali nawet jakiś, jakąś broszurę, w sensie broszury, Księgę Ewangelii i do niej sobie często zaglądali. Są osoby, które w swoich smartfonach, w telefonie komórkowym mają właśnie możliwość sięgania do tekstów Pisma Świętego na dany dzień. To dobra i godna polecenia praktyka. Przeżywamy dzisiaj niedzielę biblijną, rozpoczynającą tydzień biblijny. Ale przecież ta niedziela biblijna jest raz w roku i to, jak słyszeliśmy, obchodzona dopiero od dwunastu lat. Dziękujmy za dar Słowa Bożego. Dziękujmy za tę możliwość spotkania i rozpoznania Boga w Słowie Bożym. On do nas przemawia w całym swym bogactwie. Chrystus i nam wykłada Pisma, począwszy od Mojżesza przez proroków. Przyjmijmy z wiarą Słowo Boże. Starajmy się medytować, to znaczy rozważać, myśleć o tym, co słyszeliśmy w czasie Eucharystii. Dwa stoły, które zastawia w obfitości dla nas Chrystus w czasie każdej mszy świętej. Stół Słowa Bożego i stół Eucharystii. Jeden bez drugiego istnieć nie może. I po tej liturgii Słowa Kościół celebruje liturgię eucharystyczną, a w niej spotkanie z Chrystusem zmartwychwstałym, z tym, o którym z taką mocą przemawiał święty Piotr w czasie pierwszej katechezy po zesłaniu Ducha Świętego na ulicach Jerozolimy. Ten, który jeszcze kilka tygodni wcześniej był człowiekiem pełnym lęku, obaw i myśli, by uratować swoje życie. Teraz jest gotowy nawet na męczeństwo. To Duch Święty, który napełnił apostołów w wieczerniku. To Duch Święty, który napełnia i nas także swoją mocą w czasie liturgii Słowa, a w szczególny sposób, kiedy karmimy się ciałem i krwią Chrystusa.
Wiara, która nas tutaj przyprowadza, nie jest łaską, którą mamy zachować tylko dla siebie. Jesteśmy wezwani do tego, by tą wiarą się dzielić, by dzielić się także Słowem Bożym. Tak jak potrafimy na miarę naszych możliwości, starajmy się rozmawiać o Słowie Bożym, dzielić się Ewangelią. A może zwyczajem naszym stanie się to, że w naszej rodzinie, w naszym domu weźmiemy do ręki Pismo Święte, które z pewnością gdzieś tam wśród różnych książek w naszej domowej biblioteczce posiadamy. I może ten fragment krótkiej Ewangelii z danej niedzieli będzie odczytany w naszym domu przy wspólnym posiłku czy przy naszej rodzinnej modlitwie. Trudno bowiem zachować szczęście i wiarę tylko dla siebie. Naśladujmy uczniów z Emaus, którzy dzielili się radością spotkania z Chrystusem zmartwychwstałym. Starajmy się Go rozpoznać i w Słowie, starajmy się Go rozpoznać przy łamaniu chleba. I dzielmy się wiarą jak chlebem, jak mówi jedna ze współczesnych pieśni.